Ale to będzie kompot mocy. Ku zdrowotności i życia radości. Odporność wspierający, energii dodający. I jak? Głodni? Dzień dobry, moi drodzy, naturalna kuchnia. Jeszcze ostatnie chwile z ogródka. Takie ostatnie chwile siedząc popą na snopku siana, ale już zbierając właśnie owoce przypominające nam o, o tej nadchodzącej porze roku, ale ona ma swój niesamowity urok, moi drodzy. I tak sobie pomyślałam, że to właśnie teraz, w tym momencie, właśnie, kiedy już wieczory będą chłodniejsze, powinniśmy, bo latem też, no ale teraz właśnie nadchodzą te, te bardziej już chłodniejsze wieczory, właśnie w tym momencie, właściwie od rana do wieczora, moglibyśmy, powinniśmy popijać takie kompoty na bazie skarbów natury. I to takie kompoty, które właśnie będą gotowane z takich sezonowych skarbów natury, z tych, które właśnie w tym momencie pojawiły się, spadły z drzewa, pojawiły się, czy to gruszki, czy śliwki robaczywki, czy do tego na przykład jabłuszko nawet z ogryzkiem w środku i tak dalej. Czy wszelkiego rodzaju zawsze możecie dodać, to też jak wam w duszy gra, dodać jakieś suszone na przykład owoce, suszone maliny, czy czarną porzeczkę i tak dalej. Ja tu wybrałam to, co właśnie z drzewa spadło, bo to jest, moi drodzy, zawsze najpiękniejsze, że to, co daje nam Mama Ziemia, nasza cudowna, wspaniała Gaja, w każdym ogródku jest inaczej. Ja daję wam tutaj jako przykład, bo w ogóle naturalna kuchnia jest po to, ja zawsze wam powtarzam, to nie jest laboratorium. Niech to będzie dla was inspiracja. Czasami edukacja, ale generalnie inspiracja. Tak jak powiedziałam, każdy ogródek jest inny, każdy warzywniak jest inny, więc dodawajcie, co wam w duszy gra, co wam pasuje. Ktoś będzie miał brzoskwinie, ktoś morele, ktoś za chwilę pigwę i tak dalej, i tak dalej. Ja z kolei przygotowałam sobie tutaj, moi drodzy, miskę, no bo nie mam kuchenki na zewnątrz, tylko pokażę wam tą bazę mojego dzisiejszego kompotu, ale mówimy o kompotach, moi drodzy, o takich kompotach. Ja z racji mieszkania dwa lata w Azji, jakoś wyjątkowo mi te kompoty przypadły do gustu. Nie takie, które wekujemy i nam później przekazują rodzice, te też kochamy, ale chodzi mi o takie kompoty, które codziennie gotujemy przez dziesięć do piętnastu minut i po prostu cały dzień potem popijamy. To są według medycyny chińskiej kompoty mocy. Ja je akurat bardzo często przygotowuję po to, żeby wspierać nerki, właśnie układ moczowy, ale żeby w ogóle wspierać energię naszego organizmu, wspierać naszą krew, bo one naprawdę dodają nam siłę energii i przede wszystkim dają ciepełko od środka, a jak je połączymy z odpowiednimi skarbami natury, ziołami, imbirem, cynamonem cejlońskim, o czym za sekundę powiem, no to wtedy to jest po prostu kompot mocy, skarby mocy i kompot mocy. Słuchajcie, ja mam tutaj akurat gruszki, tylko pamiętajcie, jak przygotowujemy te owoce na kompot, tutaj w takich warunkach polowo-ogrodowych, to co jest ważne, żeby je wrzucać i gotować ze skórkami, bo te skórki mają naprawdę dużo mocy, więc to też wedle uznania, jaki będziecie mieć garnek. Ja tutaj wszystko sobie wrzucam do miski, potem przerzucam do garnka, po prostu zalewam e, wodą i gotuję tak, aż owoce będą miękkie, to mniej więcej bywa to w zależności od owoców dziesięć piętnaście minut. Ale tymczasem właśnie kroję sobie taką gruszkę, solidną gruszkę. Jezu, ile słodyczy ma ta gruszka, słuchajcie, potem. E, tutaj tak samo, żeby się nic nie marnowało. W kosteczkę, jak tam uważacie. Pamiętajcie potem, że jak to się ugotuje, to te owocki też wyjadamy. Więc jak ja sobie biorę taki kompot w termosie do pracy, to najpierw go sobie popijam, on mnie tak otula od środka i tak dalej, a potem po prostu te owocki sobie wyjadam. Tu mamy śliwki, tak samo, dobrze, pesteczki sobie tam wyrzucamy do kompostownika, ale śliwkę tak samo e, kroimy w kostkę. Śliwki nasze kochane robaczywki, czy to węgierki, czy jakie inne, to jest tak samo po prostu skarb natury, jak to już w tej misce wygląda wspaniale. Zachwyca mnie to zawsze, zachwycają mnie po prostu te dary mamy ziemi, bo jak to, moi drodzy, jest właśnie takie prawdziwe, prosto z drzewa, chwilę temu jeszcze żyło, rosło, to to ma największą moc. Nie taka żywność opakowana po prostu w plastik z datą ważności dwa lata, tylko to, co jest świeże, to, co po prostu przed chwilą rosło. Jeszcze jedna, słuchajcie, ale to też mówię, wedle uznania, jabłuszko jakby się gdzieś tu znalazło, ale jeszcze tam one na drzewie są, więc nie chcę ich um, tymczasem z drzewa, dopóki nie spadną, <laughs> żeby jeszcze sobie tam na tym drzewku były i żyły. To już powoli ta moja miska kompotowa, tym razem śliwkowo-gruszkowa, czyli sezonowa, się zapełnia. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. A oprócz tego laska cynamonu cejlońskiego. Moi drodzy, na kanale Naturalnie od Kuchni macie cały materiał o cynamonie cejlońskim. Dlaczego cynamon cejloński? On wygląda jak taka właśnie laska. Laska w środku cygara, bo cynamon ten drugi, kasja tak zwany, jest taki pusty w środku, twardy, tego się nie da złamać. Ten spokojnie o, złamie i tak dalej wrzucę. Tu mam akurat pół tej laski, proszę, zobaczcie. I to jest ten cynamon, syn gorącego słońca, ten cynamon prozdrowotny, o którym pisałam w pierwszej części książki Naturalnie. To to jest ten cynamon, który pachnie cynamonem i który obok goździków jest najsilniej działającą przyprawą, jeśli chodzi o wspieranie układu odpornościowego. Ale oczywiście tego kompotu nie będzie bez goździków. Mamy pół laski cynamonu cejlońskiego, cała laska, jak będzie duży gar, to też będzie ca- cała laska. Tu pokazuję, tu pokazuję. Cynamon cejloński z góry mamy takie, słuchajcie, hollywoodzkie, ogrodowe produkcje na wsi. Dodatkowo trzy, cztery, słuchajcie, nawet pięć goździków. Goździki, goździki. Wrzucam Wam materiał o goździkach. Pamiętajcie, jeżeli tylko zacznie boleć nas gardło tej jesieni, to od razu wrzucamy do gardła. Wrzucamy. <laughs> Musimy ssać goździki piętnaście minut. O tym też macie materiał na kanale. Zawsze się śmieję, że to są najtańsze, naturalne tabletki na ból gardła. Proszę bardzo, trzy cztery goździki. To jest jedna rzecz. Dodatkowo rozmaryn. O mój rozmarynie. O ziółko długowieczności. Wiecie, jak gruszki się kochają z rozmarynem? To będzie To jest naturalna aromaterapia. Rozmaryn ogródkowy. Proszę, zobaczcie. To jest cały czas baza naszego kompotu prozdrowotnego. I teraz dla osłody, moi drodzy, gotujemy go z garścią rodzynek. Rodzynki, czyli naturalna słodycz. Tu też będzie dużo słodyczy, ale słodycz, garść rodzynek. Bach, bach, bach. Słuchajcie, to samo pięknie wygląda. <laughs> To już by był, mógłby, mogłaby być piękna potrawa. I na koniec dla orzeźwienia wrzucamy też ogródkową miętę. Taką porcję właśnie tej bazy wrzucam do garnka, zalewam i gotuję. piętnaście minut maksymalnie, między dziesięć a piętnaście, jak to wszystko zrobi się po prostu miękkie. Potem, w momencie, kiedy to przestygnie, to już Wam zostawiam. Jeżeli uznacie, że ten kompot nie ma dla Was wystarczającej słodyczy, a smak słodki, ale w tej zdrowszej postaci jest smakiem miłości, to możecie dodać na przykład miodu. Ja teraz jestem rozkochana, to a propos wspierania właśnie pracy nerek w miodzie nawłociowym. Może być lipowy, lipa nasza kochana, wspaniała. Może być wielokwiatowy, jaki tam uważacie. Mo- może być syrop z kwiatów bzu. Może być syrop z mniszka lekarskiego, czy miód z mniszka lekarskiego. Może być sok z aronii, może być na przykład sok malinowy. To już Wam zostawiam, po prostu bawcie się tym, dopasowujcie do tego, czego pragnie Wasze boskie ciało i czego potrzebuje Wasza konstytucja organizmu. Zobaczcie, to nam daje właśnie teraz Mama Ziemia. Gotujcie sobie takie kompoty mocy i budujcie odporność na jesień właśnie teraz, kiedy jeszcze ciepło, ale tym ciepełkiem się otulajcie i balsamujcie ciałko wasze cudowne od środka. Ku zdrowotności i życia radości. No to idę do kuchni. Nastawiam. <laughs> Pa, pa. Wracam. Póki jeszcze można wypić taki kompot w ogródku, słuchajcie. Jak to pachnie, jak to pachnie. To mnie tak zachwyca. Wiecie co, że nawet tym razem nie dosładzałam, bo te rodzynki po prostu i słodycz, gruszki, ach, robią swoje. Zobaczcie. I taki kompocik popijamy. Zrobiłam kompot i liście zaczęły spadać z drzew. <laughs> Oj, ale pamiętajcie, te owocki wszystkie wyjadamy, wyjadamy. Nawet możecie ryż po ajurwedyjsku sobie na przykład przygotować, przepis macie i na przykład takie owoce do tego dodać, będzie super deser. No poczekajcie, bo się zaraz rozgadam. Oh, to jest napój bogów. <laughs> Ten, ten prozdrowotny.
Jak to smak... O, jak to smakuje! <laughs> Mnie to tak zachwyca, słuchajcie. Wasze zdrówko, już nie będę przedłużać. Lećcie, zbierajcie z ogródków albo warzywniaków, gruszki, śliwki, robaczywki, co tam będzie i gotujcie takie kompoty mocy. Naprawdę to jest takie, taki balsam dla całego organizmu. Ten organizm będzie Wam bardzo za to wdzięczny. To są po prostu takie soki życiowe, które możemy wprowadzić w te nasze ciała. Wszystkiego dobrego. Budujemy odporność na jesień, się nie dajemy. Mm, proszę, jeszcze dla Ciebie.